10. Gary Ridgway, znany jako morderca z nad Green River, to jeden z najbardziej brutalnych i nieuchwytnych seryjnych morderców w historii Stanów Zjednoczonych. W 2003 roku został skazany na 49 wyroków dożywocia, z czego 48 bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie oraz dodatkowo na 480 lat więzienia. Ridgway działał głównie w stanie Waszyngton w latach 80. i 90., a jego ofiarami były w większości młode kobiety, często pracujące jako prostytutki lub osoby bezdomne. W śledztwie przyznał się do zamordowania 71 kobiet, choć podejrzewa się, że rzeczywista liczba ofiar może być jeszcze wyższa. Ridgway zazwyczaj zwabiał swoje ofiary pod pretekstem zapłaty za usługi seksualne, a następnie je dusił i porzucał ich ciała w odludnych miejscach, często w pobliżu rzeki Green River. Dzięki jego współpracy z policją udało się odnaleźć wiele zaginionych ciał, co pozwoliło uniknąć kary śmierci. Dziś Gary Ridgway odbywa karę w jednym z najbardziej strzeżonych więzień w USA i jest symbolem jednej z najdłuższych i najbardziej skomplikowanych spraw kryminalnych w historii amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości. 9. Abdullah Barghouti to członek palestyńskiej organizacji Hamas, który został skazany w Izraelu na 67 wyroków dożywocia oraz dodatkowo na 5200 lat pozbawienia wolności bez prawa ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Barghouti pełnił rolę głównego konstruktora bomb dla Hamasu na początku lat 2000 i był bezpośrednio odpowiedzialny za przygotowanie ładunków wybuchowych używanych w wielu zamachach terrorystycznych na terenie Izraela. Jego działania doprowadziły do śmierci co najmniej 66 izraelskich cywilów i rannych setek innych. Barghouti budował bomby, które były wykorzystywane między innymi w samobójczych atakach na restauracje, autobusy i inne miejsca publiczne. Izraelski sąd, biorąc pod uwagę skalę tragedii i ogrom ludzkiego cierpienia, wymierzył mu jeden z najcięższych wyroków w historii państwa. Abdullah Barghouti obecnie odbywa karę w jednym z najciężej strzeżonych izraelskich więzień i jest uważany za jednego z najbardziej niebezpiecznych terrorystów związanych z Hamasem, których udało się schwytać żywcem. 8. Terry Nichols to amerykański terrorysta, który zasłynął jako współsprawca jednego z najbardziej tragicznych zamachów bombowych w historii Stanów Zjednoczonych, zamachu w Oklahoma City w 1995 roku. W wyniku eksplozji w budynku Alfred P. Murrah Federal Building zginęło 168 osób, w tym wiele dzieci znajdujących się w przedszkolu, mieszczącym się w budynku, a ponad 680 kolejnych osób zostało rannych. Nichols ściśle współpracował z głównym zamachowcem, Timothy McVeighem, pomagając mu w przygotowaniu materiałów wybuchowych i logistyce całej operacji. W procesie sądowym uznano jego odpowiedzialność za ogromną skalę zniszczeń i strat ludzkich, Dlatego został skazany na 161 wyroków dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego, a dodatkowo na 9300 lat pozbawienia wolności. To jedna z najcięższych kar, jakie kiedykolwiek wymierzono w historii USA. Nichols odsiaduje wyrok w specjalnym więzieniu o najwyższym stopniu bezpieczeństwa, znanym jako ADX Florence w Colorado, gdzie przebywają najgroźniejsi przestępcy Ameryki. Co ważne, jego kara została wymierzona tak surowo, aby nigdy nie mógł ubiegać się o jakąkolwiek formę skrócenia wyroku ani warunkowego zwolnienia. 7. Martin Bryant to australijski masowy morderca, który w 1996 roku dokonał jednej z najkrwawszych masakr w historii Australii – tragicznego ataku w Port Arthur na Tasmanii. Uzbrojony w półautomatyczne karabiny, Bryant zamordował 35 osób i ranił 23 innych w brutalnym ataku trwającym zaledwie kilka godzin. Jego działania wstrząsnęły całą Australią i wywołały ogólnokrajową debatę na temat dostępu do broni palnej. W wyniku procesu został skazany na 1035 lat pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Bryant nie wykazywał skruchy za swoje czyny, a jego motywy do dziś pozostają częściowo niejasne. Masakra w Port Arthur była punktem zwrotnym w australijskim prawodawstwie. Po tym wydarzeniu wprowadzono jedne z najbardziej restrykcyjnych przepisów dotyczących broni na świecie. Martin Bryant do dziś przebywa w więzieniu o zaostrzonym rygorze, w niemal całkowitej izolacji, ze względu na ryzyko ataku ze strony innych osadzonych. 6. Adnan Oktar to turecki teleewangelista, autor i samozwańczy przywódca sekty, który przez lata budował wokół siebie imperium medialne i religijne pod płaszczykiem działalności religijnej i kulturalnej. Oktar zasłynął m.in. z prowadzenia własnych programów telewizyjnych, w których głosił kontrowersyjne poglądy, otoczony grupą młodych kobiet znanych jako kocięta. W 2018 roku tureckie władze aresztowały go wraz z dziesiątkami jego współpracowników, oskarżając o poważne przestępstwa, w tym oszustwa finansowe, pranie brudnych pieniędzy, wykorzystywanie seksualne nieletnich oraz organizowanie przestępczej organizacji zbrojnej. W 2021 roku został skazany pierwotnie na 1075 lat więzienia, ale po ponownym rozpatrzeniu sprawy wyrok został 17 listopada 2022 roku znacząco zaostrzony. Sąd skazał go na 8658 lat pozbawienia wolności. To najwyższy wyrok w historii Turcji za przestępstwa tego rodzaju. Oktar do dziś pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci współczesnej Turcji, a jego proces odbił się szerokim echem na całym świecie.
5. Faruk Fatih Özer to turecki przedsiębiorca i przestępca, który zasłynął jako założyciel i dyrektor generalny platformy wymiany kryptowalut Thodex. Przez kilka lat reklamował swoją firmę jako jedno z najbezpieczniejszych miejsc do handlu kryptowalutami w Turcji, przyciągając setki tysięcy klientów. Jednak w 2021 roku platforma nagle zawiesiła działalność, a Özer uciekł z kraju, zabierając ze sobą około 2 miliardów dolarów należących do użytkowników. Jego ucieczka wywołała ogromny skandal w Turcji i wstrząsnęła całym sektorem kryptowalut. Po długich poszukiwaniach został zatrzymany w Albanii i ekstradowany do Turcji. We wrześniu 2023 roku turecki sąd skazał go na 11 196 lat więzienia za liczne przestępstwa, w tym oszustwa, pranie pieniędzy i prowadzenie organizacji przestępczej. Wyrok ten jest jednym z najwyższych w historii Turcji i miał symbolicznie pokazać, jak poważnie tureckie władze traktują przestępstwa finansowe na tak ogromną skalę. Faruk Fatih Özer stał się symbolem ryzyka związanego z nieuregulowanym rynkiem kryptowalut w regionie. 4. Pudit Kititradilok to tajski przedsiębiorca i oszust finansowy, który został skazany na rekordowe 13 275 lat więzienia. Jego przestępstwa były związane z prowadzeniem gigantycznej piramidy finansowej, w ramach której oszukał tysiące inwestorów. Przyznał się do 2653 przypadków oszustwa polegających na obiecywaniu sztucznie zawyżonych zysków z inwestycji w różne rzekome przedsięwzięcia biznesowe. Kititradilok organizował liczne seminaria, podczas których przekonywał uczestników do lokowania pieniędzy w firmy, które miały zajmować się działalnością deweloperską, branżą beauty, sprzedażą używanych samochodów czy eksportem produktów. W rzeczywistości jednak był to klasyczny schemat Ponziego, a nowe środki od inwestorów były używane do spłacania wcześniejszych uczestników programu. Ostatecznie udało mu się nakłonić około 40 tysięcy osób do zainwestowania łącznie ponad 160 milionów dolarów. Sąd na wniosek prokuratorów wymierzył karę 5 lat za każdy przypadek oszustwa plus dodatkowe 10 lat za główne przewinienia, co dało astronomiczny wyrok, choć zgodnie z tajskim prawem maksymalny realny czas odbywania kary został ograniczony. 3. Jamal Zougam to jeden z głównych sprawców zamachów bombowych na pociągi w Madrycie, które miały miejsce 11 marca 2004 roku. Atak, który wstrząsnął Hiszpanią, spowodował śmierć 191 osób i ranił ponad 2000 innych. Zougam został oskarżony o wielokrotne morderstwo, usiłowanie zabójstwa, kradzież pojazdu, przynależność do organizacji terrorystycznej oraz przeprowadzenie 4 aktów terrorystycznych. Jako jeden z 6 mężczyzn zamieszanych w zamach był bezpośrednio odpowiedzialny za zostawienie plecaka z bombą w jednym z pociągów. Trzej świadkowie zeznali, że widzieli go w tym czasie, co pomogło w jego aresztowaniu 13 marca 2004 roku. W 2007 roku, po długim procesie, Zougam został skazany na 42 922 lata więzienia, co jest jednym z najwyższych wyroków w historii Hiszpanii. Został uznany za winnego 191 zarzutów morderstwa oraz 1856 zarzutów usiłowania zabójstwa. Wyrok ten miał na celu nie tylko ukaranie go za niewyobrażalną liczbę ofiar, ale także wysłanie mocnego sygnału w sprawie walki z terroryzmem w Hiszpanii i Europie. 2. Mehmet Aydın, znany również pod pseudonimem Egoman, to były turecki raper, który obecnie jest jednym z największych oszustów w kraju. W sierpniu 2016 roku opracował innowacyjną, ale oszukańczą aplikację o nazwie Çiftlik Bank, która pozwalała użytkownikom inwestować w wirtualne bydło, obiecując im ogromne zyski. W ciągu roku udało mu się przyciągnąć ponad 350 tysięcy krajowych inwestorów oraz 150 tysięcy zagranicznych. Łącznie oszukał około 132 tysiące osób, a wartość wyłudzonych środków szacuje się na 1,60 miliarda lir tureckich. System działał na zasadzie piramidy finansowej, gdzie środki nowych inwestorów były używane do wypłaty zysków wcześniejszym uczestnikom. Kiedy oszustwo zostało ujawnione, Aydın zniknął, a jego aplikacja zamknięta. W 2021 roku turecki lider przestępczy Sedat Peker ujawnił, że Aydın miał sojuszników w tureckich służbach, którzy pomagali mu uniknąć odpowiedzialności przez pewien czas. Jednak ostatecznie, po latach ukrywania się, Aydın oddał się w ręce tureckiej ambasady w São Paulo, co wywołało szeroką uwagę mediów. Został skazany na 45 376 lat więzienia za swoje przestępstwa, które mają ogromny wpływ na jego ofiary, a także na reputację sektora finansowego w Turcji. 1. Chamoy thipyaso, tajska oszustka, która w 1989 roku stała się jednym z najbardziej znanych przypadków oszustwa finansowego w historii Tajlandii. Została skazana na 141 078 lat więzienia za prowadzenie ogromnej piramidy finansowej, która oszukała setki tysięcy ludzi. Thipyaso, działając w latach 80., stworzyła system inwestycyjny, który obiecywał inwestorom nierealistyczne zyski w zamian za przekazywanie pieniędzy do jej firmy. Główne założenie opierało się na pozyskiwaniu nowych inwestorów, którzy mieli wprowadzać kapitał, aby spłacić wcześniejszych uczestników. Ostatecznie system rozrósł się na skalę krajową, przyciągając około 16 tysięcy inwestorów i zbierając około 200 milionów dolarów. Kiedy oszustwo zostało ujawnione, Thipyaso została aresztowana i skazana na jeden z najwyższych wyroków w historii Tajlandii. Jej przypadek stał się symbolem zagrożeń związanych z piramidami finansowymi w regionie. Choć jej wyrok jest teoretycznie bardzo wysoki, to w praktyce oznaczał on dożywotnie pozbawienie wolności, ponieważ żadne więzienie nie jest w stanie przechować kogoś przez tak długi czas. To już koniec dzisiejszego rankingu. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!